Temat mieszkania komunalne, mieszkania socjalne. Oddaję na początek głos panu Przemkowi Tobolczykowi.
E, witam serdecznie, e, witam serdecznie wszystkich tutaj e, kochanych dziennikarzy, że takim miłym akcentem rozpocznę tutaj tą konferencję. Natomiast chciałem tutaj zwrócić uwagę, może jednak przypomnieć, może jednak w końcu tak definitywnie dać do zrozumienia, że ta przestrzeń, w której się znajdujemy, nadal y, potrzebuje y, remontu, potrzebuje poprawy jakości funkcjonowania. Mamy tutaj mieszkańców, którzy zamieszkują te mieszkania. Są tutaj dzieci, które tak naprawdę też y, korzystają z tej przestrzeni. I chciałbym się chyba już w tym, w tym momencie tak naprawdę zwrócić chyba już taką, z taką prośbą w imieniu radnych tutaj miejskich, a zwłaszcza tych z obozu rządzącego, żeby w końcu jednak tak naprawdę y, zacząć działać w coś w tym aspekcie, bo y, pewne rzeczy, które są w tej przestrzeni, nie powinny mieć miejsca tak naprawdę w ogóle w tym świecie.
Dziękuję bardzo. Chciałbym, e, ciężko naprawdę coś powiedzieć pozytywnego. E, być może zacznę od tego, że po pierwsze bardzo dziękuję panu przewodniczącemu Rady Miasta, panu Mariuszowi Sikorze za to, że wykazał zainteresowanie tematem. Wierzę osobiście w to, że ten temat stanie się, zostanie podjęty na sesji Rady Miasta. dwudziesty pierwszy wiek, proszę zobaczyć, ludzie tu mieszkają. Nie chciałbym, żeby się za chwilę okazało, że degradacja majątku doszła do takiego poziomu, że te budynki będą nadawały się jedynie do rozbiórki. Ja rozumiem, że jest zadłużenie, ja rozumiem, że są tutaj innego rodzaju problemy, dewastacje zdarzają się wszędzie, być może w różnych obszarach częściej, rzadziej, ale proszę wierzyć, nie szukajmy pretekstów do tego, żeby niczego tu nie robić. Postarajmy się zrobić, być może mało, ale dać nadzieję tym ludziom na to, że są dostrzegani, że ich problemy też są ważne, że mm, funkcjonujemy tutaj wszyscy i zdajemy sobie sprawę z tego, że te osoby mieszkające tutaj też zasługują na to, żeby mieć trochę wyższy, na miarę dwudziestego pierwszego wieku, nawet dwudziestego wieku, standard w postaci wody, kanalizacji, prądu, które będą w bezpieczny sposób dostarczane i odprowadzane, myślę o ściekach, z mieszkań, które są na, powiedzmy, komunalnym, socjalnym poziomie. To jest temat, który niewątpliwie jest do rozwiązania i naprawdę martwię się o to, że za chwilę się okaże, że te budynki będą groziły zawaleniem i będą do rozbiórki. Co wtedy z osobami, które tu mieszkają? Jak długa jest kolejka osób oczekujących na mieszkanie w naszym mieście? Wydaje mi się, że przedłużanie jej no, nie jest chyba najlepszym i oczekiwanym rozwiązaniem. Myślę, że to na, na tyle, abyśmy przejechali jeszcze na Sienkiewicza.
A ile jest tutaj aktualnie mieszka osób?
Na liście chyba było pięćdziesiąt osiem rodzin, ale ja nie jestem pewien, nie mam teraz przy sobie tej odpowiedzi, którą dostałem z zarządu nieruchomości.
Tak, myślę, że na chwilę obecną jest, jest tutaj dosyć szeroka też rotacja związana z tym, że e, mieszkańcy tutaj też po prostu, jak to powiedzieć w cudzysłowie kolokwialnie, od, odchodzą sobie na tamten świat i przychodzą też inni z różnych struktur z, z eksmisji. Natomiast też wiem, że takie mieszkania są rozdawane też na przykład y, y, dzieciom z, z placówek opiekuńczo-wychowawczych czy różnych takich instytucji, więc możemy się spodziewać, że tutaj propozycje padają dla, do różnych mieszkańców naszego miasta związanych z listą w zarządzie, która jest obecnie, więc na chwilę obecną jest chyba pięćdziesiąt dwie rodziny, jak dobrze kojarzę, więc, ale do końca nie jestem w stanie tego potwierdzić, bo pewnie są tutaj przypadki z tego, co się orientuję, że są mieszkania puste, też nikt tam nie mieszka, albo po prostu są puste, że już po prostu ktoś po prostu nie mieszka tam, a nadal nie jest to mieszkanie odświeżone, więc to, to są takie właśnie, to są takie małe niuanse, które dają dużo do poprawki w tej przestrzeni.
No, jedyne, co mogę jeszcze dodać, jeśli pan redaktor pozwoli, e, są miasta niedaleko nas, w których problem związany z mm, zaległościami, jeśli chodzi o płatności, jest, no, <laughs> myślę, że o kilka rzędów większy. I tam szuka się rozwiązań takich, żeby tych ludzi zaktywować na rzecz jakichkolwiek działań społeczno, na rzecz społeczności lokalnej i w ten sposób rozlicza się zadłużenia. Myślę, że tego typu działania również mogłyby mieć miejsce tutaj. Kwestia jest podejścia, wykazania się inicjatywą i dobrej woli, O co serdecznie prosimy.
Kontynuując ten cały jakby wachlarz naszej interwencji w stronę mieszkańców, jesteśmy teraz przy Sienkiewicza dziewięć, gdzie miesiąc temu byliśmy tutaj dwukrotnie. Były też zapytania z naszej strony do władz miasta odnośnie o remont tej przestrzeni, która już powinna być dawno wyremontowana. Na chwilę obecną cały czas nic się tutaj nie dzieje i w ten sposób jestem osobiście bardzo zażenowany, że, że wydajemy ogromne pieniądze na różne rzeczy w naszym pięknym, można określić, mieście, a tak naprawdę nie potrafimy pomóc zwykłym mieszkańcom naszego miasta jakoś tutaj żyć. Więc mam nadzieję, że może wspólnie zaczniemy rozwiązywać te problemy, bo ja jak najbardziej z mojej strony jestem za tym, byśmy wspólnie tutaj podjęli działania i poprawili funkcjonowanie tej przestrzeni przy Sienkiewicza dziewięć, żeby w końcu zrobić coś z tym, z tą kamienicą z lewej strony czy z prawej, bo jakby zabezpieczenie delikatnie tej, tej tutaj, tych ścian jest w porządku, ale będzie martwiło mnie to za dwa trzy lata, jeżeli nic z tym nie zrobimy, że będziemy musieli to po prostu zburzyć i, i, i znowu będzie kolejna dziura, która będzie niezałatana na to miejsce.
Chciałem zwrócić uwagę również na to, że stanowi to zagrożenie również dla mieszkańców ten stan, jak tabliczka wskazuje. Budynek grozi zawaleniem, zakaz przebywania. No, w którą stronę to się może zawalić, nikt nie wie.
A na podwórku funkcjonują ludzie, mieszkańcy, funkcjonują dzieci. Gdzieś słyszałem nie tak dawno, nie wiem, czy to ktoś z władz, czy jakiś ktoś może zorientowany, rzucił kwotę, że koszt zgodnie z ofertą byłby cztery miliony z hakiem, cztery trzysta remontu tej tutaj przestrzeni. Cóż to jest w porównaniu z sześćdziesięcioma ośmioma milionami wydawane, wydanymi na, wydawanymi na dwie inwestycje, w których ludzie nie będą mieszkali? Pojawiają się tego rodzaju pytania. Tu chodzi przede wszystkim o celowość oraz o priorytety. Czy rzeczywiście jesteśmy po to, żeby pomagać i rozwiązywać problemy mieszkańców, czy też po to, żeby wydawać sześćdziesiąt osiem milionów na inwestycje, z których być może ci mieszkańcy będą mogli korzystać, ale potem gdzie mają wrócić i w jakich warunkach mają żyć i zastanawiać się nad tym, co zasygnalizował Przemek, że żyjemy w pięknym i kochanym naszym mieście Kutnie. Czy rzeczywiście będą mieli takie wrażenia? Pozostawiam to bez odpowiedzi.
Jesteśmy teraz przy ulicy Podrzecznej dwadzieścia. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że piękna, jakby kawałek tutaj tego budynku, pięknie, ładnie wszystko wyremontowane. Jest to chyba siedem mieszkań, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast kilka lat temu można było spokojnie przypomnieć sobie, że stały tutaj w poprzek dwie kamienicy, w sumie dwie, trzy w sumie kamienice. Dlatego chcieliśmy zwrócić tutaj uwagę, żeby takie miejsca, żeby takie coś nie miało ponownie miejsca. Dlatego bardzo, ja już teraz w tym momencie nawet bardzo proszę o to, abyśmy wspólnie zaczęli działać w tym zakresie.
Cóż mogę dodać? Mogę tylko patrząc na tę kamienicę powiedzieć, można? Można. E, oczywiście pojawia się pytanie, to co sygnalizowałem na Mickiewicza, e, żeby nie doszło do takiej dewastacji zasobów, że okaże się na końcu, że rozbieramy, bo niestety nie opłaca się tego remontować. Tak samo jak miało miejsce tutaj. E, to, że została ta kamienica wyremontowana, to na pewno wielki plus. Pojawia się pytanie, dlaczego jeszcze nikt w niej nie mieszka? E, myślę, że kolejka oczekujących jest tak duża, że warto by było tego rodzaju mieszkania oddane już do użytku oficjalnie, z tego co słyszałem, e, przeznaczać dla osób, które tego potrzebują, być może rodzin z dziećmi, być może osób, które funkcjonują w warunkach, które urągają standardom dwudziestego pierwszego wieku. E, jeszcze raz e, bardzo proszę o to, żeby i przewodniczący, e, i koleżanki, i koledzy radni miejscy zajęli się tematem zasobów miasta. Jak widać, tych problemów, które są do rozwiązania, jest coraz więcej, a i przy tego rodzaju, przy tego rodzaju poziomie, przy tym poziomie inwestycji, tych problemów może tylko i wyłącznie przybywać. Wydaje się, że warto jest zająć się tym tematem dla dobra mieszkańców naszego kochanego miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.